Yo, Skrill, drop it hard.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Czyli KaktusPolak, a to jest pierwszy odcinek.
Baron.
A że się wtrącił.
Wytnij to.
Nie, dobra, idziemy dalej.
<laughs>
A to jest pierwszy odcinek serii Borderlands.
Nie.
To jest gameplay, a nie zagrałem. Więc ostatnio Baron mi pokazał fajną broń. Jest to 1-0, 1-0, 1-0 Erdyński blaster. Taki o, pach, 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 nie? Dobra, tak miałem ci go oddać, masz. I tak, robimy misję. Robimy. Jak to się nazywa?
Jeszcze nie.
Następna część, jak widzicie to. Tyle zrobiliśmy już misji wszystkich. Graliśmy jeszcze z jednym kolegą, ale no, tak to wyszło. I tak.
Górą.
Co mówiłeś?
Nic, nic.
I. Olewamy na razie misje poboczne. Dobra. Fajnie bije. I oczywiście snajper. Baron mamy teraz zabić.
Co?
Kogo mamy teraz zabić?
Jakiś kram. Krom, kram, nie wiem.
Gdzie on jest? Aż tam.
Chodź górą.
Dlaczego? To idź ty góra, zobaczymy, kto będzie pierwszy. O, ja do sklepu sobie zajrzę. Patrzyłeś?
Nie.
Jakbyście chcieli więcej takich gameplayów z tej gry, albo zagrajmy z dwójki, to napiszcie, ja przeczytam. Dzisiaj biło mnie tego w ogóle 50 widzów. Fajna to tarcza?
Czego? Jaka?
No co znalazłeś teraz?
Nie, 300 coś.
Się będę... No, Bloodwing. No. A, z Bloodwingiem taka łatwa jest ta gra. Nawet nic nie muszę praktycznie robić, ej. No. Czego nic nie mówisz?
Co, ja tu walczę.
Aha, ty musisz się skupić, zapomniałem, dobra.
No.
Mam fajną bazukę. Zaraz zrobię z niej użytek. Będę musieliście ratować?
Nie.
To dobrze. Widzę, masz mało żyć.
O, ziomuś. Kurczę, mi górą. I co, da się górą przejść?
Nie wiem. Dużo bandytów.
Nie podoba mi się bazuka akurat ta. Rewolwer. Headshot i po sprawie. Nawet dość płynnie działa jak przy nagrywaniu mi gra.
Skrzynka z bronią.
Coś ciekawego?
No nie wiem, otwieram dopiero.
Do boju, do boju, do boju.
O. To mi się przyda.
Nic tu nie ma. Z tyłu ktoś mnie atakuje. Chodź tu, bo ja sam walczę. Nie, żeby było mi jakoś trudno, ale wiesz.
Ja idę górą.
Jak na razie idzie łatwo, ale chyba będzie boss, nie?
Jestem prawie nad tobą. Trochę z tyłu.
A, widzę cię. Dlaczego do mnie? Nie, to nie ty do mnie strzelasz. Może trochę z snajperką się pobawię. Ale snajperka. Podoba mi się ta, co mam teraz. Fajna ma celownik. A nie aż tak fajnie jak ty masz. Tamtej broni. Czy gdzie ty ją znalazłeś? Gdzie ty tę snajperkę znalazłeś?
Co? W New Haven.
W skrzynce? W skrzynce?
No.
Ej, oni mają skrzynki pocztowe.
No wiem.
Ciekawe, kto im przynosi pocztę. Taki sam psychol jak oni?
Ej, kurde.
Ej, ktoś do mnie strzelać.
Ktoś we mnie strzela.
Do mnie też. A z góry! Zabijaka. 26. Bloodwing, zajmij się tym. Jak dasz radę. Ja no nie mogę go znaleźć. O właśnie.
A to ten psychol we mnie nożami rzuca.
Ja tylko chodzę, zbieram sobie łupa, Bloodwing zabija praktycznie. Gdybyście chcieli zobaczyć, to mam takie umiejętności. Ulepszone.
Walczę o życie, fajnie.
Dasz radę?
Szkoda, że wcześniej go zabiłem. Właśnie nie, bo tu nikogo nie ma.
Ej, no ja też zaraz dednę. Dobra, schowam się. Poczekam.
Ale kurde, zanim go zabiłem...
Jesteś na dole?
Nie, na górze.
A, to nie dobiegnę. Dobra, na ciebie trochę poczekam.
Go!
Ok.
Kurde, no.
Spalisz się? Spalisz się.
Ile?
Ile zapłaciłeś?
Zgadnij.
Czekaj. 30 tysięcy.
20.
<laughs> Ja będę zapłacił chyba 30. To jest chyba nie wiem. 30% tego, co masz, chyba płacisz. Dobra, idź dołem, bo wyczyszczone. Widzisz, jednak miałem rację, żeby dołem iść.
Ja idę. To czekaj tam na mnie.
Dobra, ale chodź szybko, bo to był checkpoint. Ale chodź szybko, bo chcę jeszcze w tym odcinku zabić tego bossa.
Mhm.
Ja jestem chyba koło niego prawie. Tak, jestem koło niego. Włączył mi się filmik, tobie też?
Mi też. Ej, no. Łapczaka.
Szkoda mi go.
Ej, to czekaj tam na mnie, bo ja zanim to...
Dobra, pośpiesz się. Włącz przesunięcie fazowe.
Nie, to na boss.
Jak się załaduje za ten czas.
No już jestem niedaleko.
Widzę go. Nie, no to on. Nie, to wieżyczka jego.
Czekaj tam, bo tu widzę też checkpointa. To jesteś już gdzieś niedaleko. No i kurde, włączyłem przez przypadek.
Co?
No jak myślisz?
Przesunięcie.
Tak. Już na samym końcu. Chodź tu. Ej, co to było?
Ej, czego ty jesteś tam masz?
No przez przesunięcie.
O kurczę, lekki spadek klatek mam przez to nagrywanie.
Dobra, ziomek. Chodź tu. Kurde, no.
Troszkę ciężko mi się gra z tą ilością FPS-ów. Dobra, Bloodwing.
O, broń. Ej.
Ej, za tobą.
To.
Ziomuś.
Ej.
Czekaj, może mam jakieś apteczki. Nie mam, sprzedałem. Nie!
Ej.
Pomóż!
Ale co to było?
Chyba wieżyczka. I kucę od razu.
Hurry up, let's go.
A gdzie ona jest?
U góry. Tam, gdzie był ten filmik, się pokazał.
A dobra, widzę ją.
I strzelaj. Może z bazuki trafię.
Ej no, ginę.
O, nawet no.
Walczę o życie pomocy. Help me.
Bloodwing nas osłania.
Dzięki.
Ale fajnie, bo Bloodwing daje życie.
Poczułem jakieś wyzwanie. O, już?
Dobra, tom zabity. No, ja go zabiłem ze snajperki.
A to nie... A Krom to był chyba...
No właśnie. On tą wieżyczką strzelał.
No to ja go zabiłem z bazuki. I tak, ja, bo dostałem mu piersi.
Nie, ja. Ja ze snajperki.
O kurczę, ich tu więcej niż myślałem. Dobra, bierz tą snajperę.
Żyję moją broń bez amunicji.
Dym, dym, dym. Dawaj. Według. Ja się tu osłaniam ze snajpy. Tak dla waszej informacji nie chciałem headshotu, bo mam mało klatek i nie trafię. O, skrzynka z bronią. Nie myślałem.
This is loot.
Tu, tu, tu.
O, ale tam głęboko.
Ciekawe, jeszcze nam gry zostało.
Tam jest woda, czy nie ma wody?
Taka woda, że wiesz.
Topiłbyś się.
Ta od razu. Gdzie on jest, kurczę.
To.
Dobra, chodź na górę, może kłapacza znajdziemy, go naprawimy. Mam już połowę 28 poziomu.
O, skrzynka z bronią.
Ja ją otworzę, ja ją otworzę, ja ją otworzę, otworzę.
Nie no.
Ze szarą otwórz.
Ale tam jest ten.
Dla ciebie.
This is amazing.
I dla ciebie.
Ale tu jest klucz do skarbca.
Olać skóry. Jest hajs.
You found another piece of the key without my help. Or did you?
Cicho!
Jakiś cyborg do mnie.
I'm always watching you, friend. Be careful.
Ciebie też?
Others are starting to see their own opportunity.
No. Nie mówi się, jak się coś w fabule. Ktoś mówi. Dobra, możesz mówić. Co chciałeś powiedzieć?
A o co chodziło, bo nie słuchałem.
Co mówisz?
O co chodziło, bo nie słuchałem.
Właśnie widzę, jak cię fabuła interesuje. Po prostu, że udało się nam znaleźć klucz do skarbca bez jej pomocy. A gdzie jest kłapacz? Bo tu jest naprawczy ten.
No po co? Gdzie?
Tutaj leży. Stoisz na nim.
Nie wiem.
Porzuta się go nam naprawić.
Ale by się... Nie ma go, bo by się da.
No tak. Dobra, wracamy szybko.
Może gdzieś spadł na dół.
Dobra, chodź szybko, wracamy.
Cię w ogóle interesuje fabuła w tej grze?
Pewnie.
No poważnie się pytam, nie sarkastycznie.
No.
Dlaczego nie czytasz?
Nie lubię. Co? Wakacje mam. Ej, utknąłem. Spadłem przecież.
To dawaj przesunięcie fazowe i idź. Mamy jeszcze jakieś 7 minut nagrania.
Ej, no kurde.
Mam nowy towar, będę pierwszy. Szybciej, szybciej, szybciej. Chciałem się to rozliczyć, nie wiesz?
Nie.
W New Haven chyba, nie?
Raczej. Albo u Erla.
A tak, Werla, no. Bo on nam to dał. Przecież jeszcze przy okazji mieliśmy u niego na skagi przecież questa. Na żarcie skagów. Czyli na zwariowanym wysypisku, nie?
Chyba.
Jakie fajne żyrandole mają.
No. Zdoba.
<laughs> Choinkowa. Takie rzeczy na choince wieszać.
Takie rzeczy tylko w Rosji.
Nie obrażaj. Ale kto wie. Znowu dla Syreny. Dla mnie słabe chyba. Słabe. Nie. Sprzedaj niepotrzebne śmieci. Może jakaś tarcza?
Nie.
Słabiutkie. Tutaj. Słabiutkie. Gdzie jest ta szybka podróż? No już widzę.
Czekaj, bo ja tu kupuję.
Czy to mnie nic nie ma, co ty kupujesz? Ty, dobra, chwila, chwila. Co to jest? The Rich Landing. Crazy Earl. Ej, wyłaź z tego menu.
Nie.
Kurwa, dobrze. No.
Poczekaj, sprzedaję.
Baron, wyłaź. Ej, to jest chamskie. Ja chcę się przenieść, ty w sklepie siedzisz.
Co? No bo sprzedaję.
Tam będzie jeszcze jeden.
Trudno. Może nie dożyję.
Dobra, idź.
Dobra, idę.
<laughs>
Ja tu podekscytowany czekam, a ty... W ciężarnej samicy raka z większym prawdopodobieństwem można znaleźć niepowtarzalne bronie. Co ty masz za podpowiedź?
Co?
Jaką masz podpowiedź?
Nie wiem. Za długie, nie chce mi się czytać.
Początek chociaż przeczytaj.
O, zniknęło. Strzelę pajęczym mrówkom w głowę, aby je zdezorientować.
Aha, to wiem. No. To rozliczymy się i kończę odcinek. Wczytuj się grą. Broń firmy Hyperion jest rzadka i niepowtarzalna.
Krop.
Do sklepu.
Nie, będę pierwszy.
Ta. Koszala słabizna.
Nuda, nuda, nuda. Idę się rozliczyć.
To dość ciekawe. Ty się rozlicz. Chwila, ja mam jaki? Plus 5 do żywotności.
Mamy problem.
Co?
To nie tu.
Jak to nie tu? Mówię, że w New Haven.
No ale tu braliśmy przecież to nie.
Właśnie wiem.
Elektryczny skak.
Za późno. Brakuje mi Firestone.
Tę kabachę.
Kechabacha?
Co?
Jaki kechabacha?
No ten koleś.
Nie wiem. Coś tam nabijasz. A tak się długo wczytuje.
No.
Aż mi się czas kończy.
No.
Szybciej łup jest kodowany kolorem. Ciekawe, czy skrzynka będzie? A nie, już są otworzone, nie?
No.
Dobrze, że teleportu się nie płaci, bym zbankrutował. To nie tutaj.
Nie no, zabiję cię.
No ja myślałem, że tutaj. Wiesz co, wal teleporty, idziemy na nogach. Gdzie to mogło być? A może już w skarbcu? Nie no, wątpię. Chociaż już gramy 20 godzin, więc wiesz. Może.
Jakby można było coś teraz.
A może to tu?
Jakby się już czas skończył.
To chyba... Nie wiem, ale zdaje mi się, że u tej babki cośmy ją znaleźli.
Też możliwe. To weźmiemy brykę i jedziemy, nie?
No.
A ta gra się długo wczytuje.
No.
To, że dwójka jest szybsza.
No.
Chodzimy w wczytywanie, nie?
No.
Ale żeś się zgadzał.
No.
Dobra, w ciągu minuty tam dojedziemy, nie?
Co?
W ciągu minuty tam dojedziemy.
Nie mam pewności.
Bo tyle mi czasu zostało. Dobra. A tu nie włączyłem nagrywania. A tu nagrywania nie włączyłem.
Co? Co nie włączyłeś?
Jakby tak było. Ja kieruję. Siadaj. I kieruj.
Nie.
A jak ja ci tam mam zmieścić?
Nie Jak jesteś?
Ej, chyba auto się zepsuło. A nie, dobra, jedziemy. Ej, co wysiadasz?
Dobra. Ja szłem po drugie.
Czekaj, przejadę ich.
Patrz. Oho.
Mówicie, że jest... Co jest?
Tablica.
Kurczę, stoper. Stój się.
Co?
Stoper się odezwał. Cicho bądź. Coś mi... <laughs> Ej, babeczki. Nie strzelaj do nich. Już mamy z nimi złe przeżycia. A jeszcze mi ma mało klatek, więc mi gra ścina.
Tak, to tylko u tej babki. Bo pamiętam.
Dobra, i tak musimy wysiąść. Też ją pamiętam. Olewamy przeciwników. Tak. <laughs> Nie trafił. Dobra, raki atakują. Loading, zajmij się tym.
Tak, to tu. Tej babki mówiłem.
No później to już też wiedziałem.
To.
Kurczę, głupie pajęczaki. Nie chcę się z wami walczyć. Ciekawe, dostaniemy experience'a za to.
Nic.
Bum. Bum.
6000.
Może być. Dobra, kończymy odcinek tutaj. Czekaj. Weź się, o kurde. Stań sobie koło tej babki i zakończymy odcinek tak romantycznie. O, dobra. Więc ja się z wami żegnam. Teraz ty.
Co? Ja też.
No. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. I oczekujcie na więcej. Więc cześć. Koniec.